Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na nowy film w takiej nietypowej formule po dłużnym ekranie, ponieważ będzie to film typu łapsnap. Od razu powiem i się przyznaję, żeby nie było, totalnie zgapiłam ten pomysł od kanału The Pink Rock, więc mam nadzieję, że Kinga nie będzie mi miała tego za złe, za taką inspirację. No i jeszcze chciałam dodać, że te snapy kręciłam już jakiś czas temu, były one kręcone na wakacjach, ale jakoś je zapisywałam, więc postanowiłam dodać i zaczynamy. Kochani, dzisiaj postanowiłam, że pofarbuję sobie włosy właśnie tą farbą po raz pierwszy od Schwarzkopf. A zawsze używałam Garniera, ale co tam. W internecie ona nie ma zbyt dobrych opinii, ale kupiłam, zanim przeczytałam opinię, więc postanowiłam wypróbować i dam Wam znać, jak się spisuje.
Znów sam szturchany przez tłum. Tli się w tobie i wciąż wybór
Stalker i mój chłopak właśnie przyjechał do domu. Nie było go tydzień, więc się stęskniłam. <laughs> Fajnie, że już wraca. Do moich włosów nowych, kind of nowych, takich żółtych bardziej. Zobaczymy, <laughs> co powie na to. It's me.
Down, you're not recording.
Czy to tygrys? Czy to lew? Nie, to Candy ze swoim nowym prezentem. <laughs> Poszedł wynieść śmiecie. Jaki posłuszny. Oj, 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 jak się słucha. To dobrze. Mój chłopak nie lubi moich nowych włosów. Powiedział, że wyglądają słabo i sztucznie. I trochę prawda, bo wyglądają jakoś tak żółto, ale po kilku myciach, kilku myciach będzie okej. Dzisiaj w Hiszpanii jest jakaś taka dziwna pogoda, bo niby jest ciepło w miarę, ale tak dzisiaj było bez słońca i tak, tak o. Było dużo pracy i spędziłam swój cały dyżur, bo dzisiaj jestem na dyżurze właśnie sprzątając. Jestem proud of myself. Wiem, że jest małe opóźnienie teraz w dodawaniu filmów, nawet nie mam żadnego zedytowanego, żeby dodać, ale niedługo się pojawi i będzie to z serii steward, z serii Zawód stewardessa. I tak. Du, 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 du. A jutro mam lot na, na Wyspy Kanaryjskie, Las Palmas.
E, więc fajny lot, trzy godziny. E, lubię takie długie loty. Trzy godziny tam, trzy godziny z powrotem. Długie godziny lotu, to znaczy dużo pieniędzy, mało pracy, spoko. Właśnie wrócił, bo pojechał kupić wino dla swojej dziewczyny. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. A ja teraz wstawiam jedzenie do piekarnika i będziemy... Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Tu, tu, tu.
Yo soy honesto, vivo directo y aquí no hay cuento. Mamita, te enamoras del momento, pero yo no lo siento. Ahora.
This is poised, but.
Właśnie wróciliśmy do domu i mój chłopak miał gastrofazę, pobił słoik i moja noga jest cała we krwi. Mm. I... Ale poza tym kupił mi cały bukiet róż, więc jest okej. Tutaj mój kot sobie chodzi. A jutro muszę iść do pracy, więc do zobaczenia już jutro. Dobranoc. Hej kochani, ja jestem właśnie po siłce, jadę do domu zjeść jakieś śniadanko. A miałam zumbę i basen, więc tak, fajny dzień. Mam nadzieję. Wiecie co, ja nienawidzę się wybierać, po prostu nienawidzę. Nigdy nie wiem, którą sukienkę czy spodnie mam włożyć, co założyć, jakie buty. Jak już w końcu coś zadecyduję, na przykład już sobie ustaliłam outfit, to nie mogę znaleźć tych butów, które chcę, a inne nie pasują. Jesteśmy właśnie w Santiago i taka brzydka pogoda. Samolot już pusty, przygotowany na następnych pasażerów. Teraz wybieram się w drogę powrotną do Barcelony, a później do Włoch. I
Actividad y está asistido por el primer oficial Charles. Mi nombre es
Celebration. Tu, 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 tu. Good morning. To jest szesnasta dwadzieścia, więc nie takie dzień dobry. Ale jeszcze się dzisiaj na snapie nie odzywałam. Dzisiaj cały dzień pracuję sobie, siedzę w domku.
Edytuję sobie film na moim nowym laptopie i będzie to o walizce stewardessy i niedługo się pojawi. Tylko nie wiem, czy najpierw dodać ten filmik, czy jednak poczekać i jeszcze zedytować jakiegoś vloga i dodać najpierw vloga, później filmik, żeby nie było tak dwa razy pod rząd, takie wiecie. Dokumenty w razie gdyby mój menedżer lotu czegoś zapomniał, właśnie jakichś dokumentów, my powinniśmy mieć w zapasie takie dokumenty. Poza tym cały czas kombinuję, jak nałożyć te filtry na mojego kota, bo podobno się da na zwierzęta, ale nie wiem jak. Poza tym zobaczcie, jaka dzisiaj jest piękna pogoda, jakie słoneczko, a ja siedzę w domu, <laughs> ale niedługo mam wolne, więc gdzieś wyjdę. To jest oficjalnie mój ulubiony filtr. <laughs> Mm, sexy. A jutro muszę iść do pracy. Pobudka o trzeciej rano, do pracy na piątą. Długi dzień. Dobra, wracam do edycji mojego filmu. Coś jutro będzie dla Was, może dzisiaj. I co? Do zobaczenia później. Hej kochani, ostatnio się trochę nie odzywałam na snapie, ale spędzam całe dnie na plaży i zobaczcie, jak jest cudownie. Taka pogoda to jest istny raj dla plażowiczów. Po prostu plaża jest pełna turystów, wow.
It is something that takes the title Magician Impossible.
Hej kochani, dzisiaj miałam strasznie fajny dzień na plaży, później na basenie, zresztą sami widzieliście, trochę słońca złapałam, taka jestem trochę czerwona, nie wiem czy widać. Ale chciałam powiedzieć jeszcze o innej rzeczy, która się dzieje, nie wiem w ogóle dlaczego i jak, ale ostatnio w przeciągu trzech dni strasznie, um, strasznie urosły mi subskrypcje na YouTube, z czego się ogromnie, ogromnie cieszę. I zaledwie trzy dni temu miałam ich tysiąc, nie no może tak tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, coś takiego. A dzisiaj już jest dwa tysiące dwieście, czy coś takiego, po prostu wow, strasznie się cieszę, strasznie jest mi miło i nie wiem w ogóle dlaczego tak nagle taki wzrost, <laughs> ale bardzo Wam dziękuję i strasznie mnie to cieszy.
Ja dzisiaj ten dzień właśnie spędziłam sobie na plaży, na słońcu, w basenie. Zaraz gdzieś może wyjdę na miasto, a jutro pracuję. Jutro mam dyżur na lotnisku. Słyszałam, że w Polsce pogoda też jest strasznie ładna i jest dosyć ciepło, tak więc życzę Wam przyjemnego niedzielnego popołudnia. Powrót do domu bardzo grzecznie o dwudziestej trzeciej. Mamy hamburgera <laughs> w spiżarce. A wracamy dlatego, że ja jutro, jutro muszę pracować na lotnisku. Eating burgers like a teenager after party. And candy. Dobry, właśnie jadę do pracy. Jeszcze mam mokre włosy, ale dzisiaj mam dyżur na lotnisku, więc będę miała czas, żeby sobie to jakoś szybko ułożyć później. Um, mi strasznie świeci w oczy, więc nie przejmujcie się moim wyrazem twarzy. A chciałam Wam życzyć miłego dnia i do zobaczenia później. Hej, jestem sobie właśnie na dyżurze na lotnisku. Są nudy, edytuję filmik na YouTube. A i tak, zaraz może pójdę coś zjeść, ale tak chciałam się do Was. Więc jestem ciekawa, jak Wam się podobało. Mam jeszcze bardzo dużo zapisanych takich starych snapów, więc wyszłoby jeszcze może z dziesięć takich odcinków, ale nie chciałam Was zarzucić naraz. Dajcie znać, czy Wam się podobało, a może jednak wolicie regularne vlogi normalne. Dajcie także znać, co myślicie na temat Snapchata. Czy lubicie, czy korzystacie, a może jednak omijacie szerokim łukiem. Tymczasem ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnych filmach.